Też cieniutką warstwą. Pamiętajmy, że to jest baza. Baza, ona nie wchłania się w skórę. Baza zostaje zawsze na naskórku, więc uważajcie na ilość produktu. Więc tym korektorem też możecie przykryć delikatnie na przykład nieudany makijaż permanentny. I ja mogę sobie właśnie na początki troszeczkę zaaplikować ten korektor. Ja w makijażu kobiety dojrzałej stawiam na naturalny wygląd, właśnie na podkreślenie atutów urody. A ja nie boję się pracować z teksturą skóry, a właśnie dobierając odpowiednio produkty. Też kiedy dobieracie rozmiar kępek, to starajcie się, żeby kępki nie upierali się w załamanie powieki, nie upierali się w brwi. Później dobieram puderek i sobie zaczynam szlifować. Pamiętajcie, że kiedy pracujecie produktem rozświetlającym, pudrem sypkim czy pudrem prasowanym, wy musicie spokojnie, mogę od razu sobie szlifować ten produkt, bo skóra jest przypudrowana. Też możecie sobie dotykać się i sprawdzać paluszkami, żeby nie było mokrej twarzy, bo jeśli zostanie gdzieś plamka, to, to pierwsze miejsce, z którego zejdzie nam a, podkład, a, pojawia się dziura, więc sprawdzajcie, żeby puder był też porządnie zaaplikowany.